Hej wszystkim! W tym filmie pokażę Wam, jak zrobić kopię klucza przez internet w zaledwie czterech krokach z dowolnego miejsca na świecie. Przede wszystkim odwiedź naszą stronę internetową keycopy.com i oto jesteśmy przy kroku numer 1, zapytanie online. Zrób kilka zdjęć kluczy, które chcesz skopiować, i wyślij je za pośrednictwem formularza kontaktowego WhatsApp lub Telegram. W ciągu 24 godzin otrzymasz cenę i link do złożenia zamówienia. A teraz przejdźmy do kroku numer 2. Wszystko, co musisz zrobić, to wybrać daną cenę i ilość potrzebnych kaw. Kliknij dodaj do koszyka, aby złożyć zamówienie. Przy okazji, możesz zamówić kilka kluczy jednocześnie. Wystarczy dodać je wszystkie do koszyka, aby złożyć zamówienie. Możesz zapłacić kartą kredytową lub przez PayPal. Wskazówka numer 3. Wyślij oryginalny pocałunek. Spakujcie swoje dzieci do koperty i wyślijcie do nas. Bardzo ważne, żeby nie pakować ich w zwykłą kopertę. Koperta papierowa może się rozerwać, a wasz klucz może się zgubić. Lepiej użyć solidnej koperty, żeby nie ryzykować. I ostatni, krok numer 4, zdobądź swoje kopie kluczy. Wyślemy Ci oryginalne klucze wraz z kopiami, które dla Ciebie zrobiliśmy. Wysyłka w Niemczech jest darmowa, wysyłka do innych krajów jest płatna. Jeśli jesteś zadowolony z wyników, czy kopie zostaną dla Ciebie wykonane? Będziemy szczęśliwi, otrzymując pozytywną opinię. W razie jakichkolwiek pytań zawsze możecie się z nami skontaktować.
Ale panowie, jeśli te filmy się wam podobają, kliknijcie
Kliknijcie łapkę w górę, subskrybujcie nasz kanał i udostępnijcie ten film znajomym. Mam nadzieję, że był dla Was przydatny. Dziękuję za uwagę.